Niedawno w Polsce mieliście tłusty czwartek i chyba nie muszę wytłumaczyć, jak ważny tłusty czwartek jest w Polsce. Mi się wydaje, że każdy je przynajmniej jednego pączka i kolejki, żeby kupować pączki, są dosyć długie. Ale ktoś ostatnio mnie zapytał, czy w Stanach jest coś takiego jak tłusty czwartek i odpowiedź jest tak i nie. Mamy coś takiego jak Fat Tuesday, albo zależy, gdzie mieszkasz, może też być Mardi Gras i też jest takie coś jak Pączki Day, tylko że oni mówią Pączki, Pączki Day albo Punczki, albo coś takiego. I to jest we wtorek, to jest Fat Tuesday, to w Polsce jest czwartek, a w Stanach jest we wtorek. To w dzisiejszym odcinku po prostu wytłumaczę, jak to wygląda w Stanach, mimo to, że to nie jest bardzo popularne w Stanach. I też opowiem troszeczkę o historii Tłustego Czwartka w Polsce i czemu to jest w czwartek, jak wszędzie indziej na świecie jest we wtorek. To zacznę o tym, jak to jest w Stanach. I tak jak mówiłem, w Stanach to się nazywa Fat Tuesday. I fat może znaczyć tak tłuszcz albo gruby. To zależy, jak na to patrzysz. I czemu to jest wtorek? To jest wtorek przed środą popielkową, jak to się mówi? A, okej, sorry. Środa popielcowa, tak. To jest ten wtorek przed środą popielcową. To jest początek Lent. Po angielsku to się nazywa Lent. I musiałem sprawdzić, jak to się nazywa po polsku i widocznie to się nazywa Wielki Post. Daj znać w komentarzach, czy tak naprawdę się nazywa, bo dla mnie Wielki Post brzmi jak taki bardzo długi post na Facebooku, że może jakaś taka, wiesz, taka dziewczyna, która jest taka bardzo spiritual, wiesz, ona chodzi na jogę i ma dready, ona by napisała takiego długiego posta o tym, jaka ona jest wdzięczna za swoje życie, albo to jest jakiś bardzo długi post, że jakiś facet narzeka, że kobiety już nie są takie, jak dawniej były i że one nie lubią miłych facetów i tylko lubią bad boys. I oczywiście każdy widzi ten post i tak myśli tak, ugh, ja nie chcę tego przeczytać. I to brzmi jak wielki post. To myślę, że musimy pomyśleć o tym, kto świętuje Lent, kto świętuje Wielki Post. Z tego, co rozumiem, to jest bardziej święto dla katolików albo też dla innych religii chrześcijańskich, które są tak podobne do katolicyzmu. Na przykład w Anglii Ich religia jest prawie katolicka, tylko że zamiast papieża mają tego króla. To oni też świętują Lent, Wielki Post i Fat Tuesday, tylko że oni to nazywają w Anglii, tak słyszałem, Shrove Tuesday. Ale w Stanach ogólnie ludzie są protestantami i to są takie protestanckie religie, które ogólnie bardzo nie lubią katolików i są niepodobne do katolickiej religii. To nie jestem pewny, czy dużo ludzi w ogóle świętują takie coś jak Wielki Post, albo czy to w ogóle istnieje dla nich. To w takim razie oni by nie mieli takie coś jak Fat Tuesday. To powiem wam tak. Ja się wychowałem, jak byłem młodszy, na północy. Tam, gdzie jest dużo katolików. Mieszkałem w Bostonie, tam było bardzo dużo Amerykanów, którzy mieli włoskie, irlandzkie i też polskie pochodzenie. I tam nigdy nie słyszałem, żeby ktoś świętował Fat Tuesday. A potem, jak byłem nastolatkiem, się przeprowadziłem na Florydę i tam jest bardzo mało katolików i tam też nigdy nie słyszałem, żeby ktoś świętował Fat Tuesday. Oczywiście jak mieszkałem na północy, to mieszkałem w takich miejscach, gdzie było dużo Polaków, to czasami ci Polacy świętowali Tłusty Czwartek. Ale z tego, co rozumiem, to w Stanach jak chcesz świętować Tłusty Czwartek, albo w Stanach Tłusty Wtorek, to musisz pojechać do Nowego Orleanu, bo to dawniej było francuskie i oni do dzisiaj to nazywają Mardi Gras. Mardi Gras po francusku znaczy tłusty wtorek. Tylko że tam to nie jest tak, że oni tylko jedzą tłuste rzeczy, nie. Oni imprezują bardzo mocno. I największe imprezy w Stanach chyba są w trakcie Mardi Gras, bo Nowy Orleans to jest tak zupełnie inny świat. Ogólnie w Stanach nie można pić alkoholu publicznie, ale w Nowym Orleanie można. I myślę, że bardzo, bardzo dziwne rzeczy się dzieją w trakcie Mardi Gras w Nowym Orleanie. A bo Mardi Gras to jest jeden dzień. To jest tłusty wtorek. To jest ten dzień przed Wielkim Postem. Ale czytałem, że oni zaczynają te imprezy po Dniu Trzech Króli. To jest chyba 6 stycznia i dopiero kończą te imprezy przed Wielkim Postem. To jest bardzo długo. I ja tam nie byłem osobiście, byłem w Nowym Orleanie i wiem, jak tam jest normalnie. Tam już jest, wow, szalono. Tylko mogę sobie wyobrazić, co się tam dzieje, jak jest Mardi Gras. I oczywiście jest pełno ludzi na ulicach, są jakieś szalone parady i muzyka, tak codziennie. I też jest taka tradycja, że ludzie stoją na balkonach i tak patrzą na ulicę i ci ludzie na tych balkonach mają takie naszyjniki z koralików i jak chcesz te koraliki, to musisz pokazać swoje piersi, że tak, znaczy ja nie wiem, co faceci muszą zrobić. Widziałem taki filmik ostatnio, że taki facet miał takie olbrzymie koraliki i miał taki znak, że jak chcesz te koraliki, to musisz pokazać swój odbyt. Ja nie wiem, czemu ktoś by chciał to zobaczyć, ale takie rzeczy się tam dzieją. Że tak w Polsce, ja nie wiem, jecie pączki, a <laughs> w Stanach to pokazują odbyt. Ale nie, większość czasu po prostu kobiety pokazują swoje piersi. I jak pokażą piersi, to ludzie rzucają tymi koralikami. I to jest po prostu szaleństwo. Ale to tylko jest w Nowym Orleanie, przez to, że to dawniej było francuskie i do dzisiaj chyba jest katolickie, albo przynajmniej mają katolicką tradycję, tak jak żeby pokazywać swój odbyt. Nie, okej, to nie jest część katolickiej <laughs> tradycji. Może jak jesteś ministrantem. Okej, żartuję, to było mocne. Ale takie szaleństwa to ogólnie tylko się dzieją w Nowym Orleanie, albo może w Louisiana. Przez to, że Nowy Orlean jest w stanie Louisiana. I myślę, że czasami inne miasta próbują coś takiego zrobić, ale to nie jest część amerykańskiej tradycji. Ale jest takie coś jak Pączki Day. I pewnie już wiesz, że to jest polska tradycja, która się stała popularna w takich miejscach, gdzie dawniej było bardzo dużo Polaków. Że może 100 lat temu i to było w takich stanach, gdzie było dużo pracy fizycznej. To przeważnie na północy. I teraz w tych miejscach nie ma za dużo nowych Polaków. To są ludzie, którzy mówią, że są Polakami, ale nie mówią po polsku i może ich babcia albo prababcia była z Polski, albo może nawet praprababcia. Ale z kulturą jest tak, że możesz zgubić język dosyć szybko, możesz nawet zgubić te zwyczaje też dosyć szybko. Ale ostatnia część kultury, która znika, to jest jedzenie. I czasami nie znika. I mimo to, że nie ma za dużo nowych Polaków, jest tam ileś ich i oni pieką pączki. I ci Amerykanie szaleją. Oni uwielbiają te pączki. I Fat Tuesday, to znaczy tłusty wtorek, się stał Pączki Day dla tych Amerykanów w tych miastach, gdzie dawniej było bardzo dużo Polaków. I to nie tylko Amerykanie, którzy mają polskie korzenie, kupują te pączki. W tych miastach to wszyscy czekają w tych kolejkach, żeby kupić pączki. Tylko że wiesz, oni to mówią jakieś pączki albo pączki, a nie wiem, jakieś dziwne rzeczy. Pączki Day. I oczywiście to świętują we wtorek i nie w czwartek. Co się stało w Polsce, że wy to świętujecie w czwartek i nie we wtorek, tak jak każdy inny na świecie? Like, did you guys not get the memo? Polacy zobaczyli, że tak dosłownie każdy inny chrześcijański naród, który świętuje tłusty wtorek, świętuje to we wtorek i oni tak, nie.
W czwartek. I potem Polacy się śmieją, że w Stanach używają Fahrenheita. Nie, okej, <laughs> oczywiście żartuję, wygłupiam się. I zaraz wytłumaczę, czemu to jest w czwartek w Polsce i nie we wtorek, ale chciałem powiedzieć o ten pączki day. Zależy, kto robi te pączki, bo czasami, jak to jest jakaś stara polska babcia, która jeszcze żyje i ona jest z Polski w tym mieście, to ona robi te pączki i pewnie zarabia kupę kasy, bo Amerykanie lubią takie prawdziwe polskie pączki, ale czasami one po prostu są takie, wiesz, donuts, takie amerykańskie donace. Ale muszę powiedzieć, że przez ostatnie kilka lat to zauważyłem, że w amerykańskich sklepach spożywczych oni mają pączki. Bo pewnie wiesz, jak to jest w Stanach, że wszystko, co może zarobić ci pieniądze, jest dobre. I każda kultura, która może zarobić pieniądze, jest dobra kultura i możemy to wykorzystać. Tak to jest w Stanach. To coraz częściej widzę, że na przykład w Walmart, ale też w dwóch innych dużych sklepach spożywczych na Florydzie, gdzie nie ma dużo Polaków, widziałem pączki. I oni nawet piszą pączki po polsku. Ale to nie są pączki, to są po prostu donuts. Że nie smakują jak... Albo nie, wiesz co, w Polsce... W Polsce też są takie niedobre pączki. Na przykład możesz je kupić w Biedronce. To nie są prawdziwe pączki. To takie możesz kupić teraz w Walmart i w innych miejscach, jak jest Fat Tuesday. Albo tak miesiąc przed Fat Tuesday. Okej, to teraz trochę o historii Tłustego Czwartku w Polsce. Ogólnie to święto Tłusty Wtorek i Tłusty Czwartek to jest od poganów. I też chyba Rzymianie to świętowali. To ja wiem, że niektórzy ludzie w Polsce narzekają na Halloween, bo mówią, że to jest pogańskie. To mam pytanie, jak ty nie lubisz Halloween, bo jest pogańskie, ale świętujesz Tłusty Czwartek, to czy ty to robisz jako żart? Czy poważnie to robisz? Ja nie rozumiem. Ale to było pogańskie święto i oczywiście wszystkie pogańskie święta w Europie się stały w jakiś sposób katolickimi świętami, bo w taki sposób było łatwiej, żeby ci ludzie zmienili swoją religię. I z tego, co czytałem, to w Polsce dawniej to też było tłusty wtorek. Ale widocznie Polacy uważali, że to nie było wystarczająco dużo czasu, żeby imprezować. Bo wiadomo, Polacy byli i do dzisiaj są dosyć mocno religijni. To wiesz, jak jesteś religijny i Wielki Post się zaczyna o 12 w nocy w środę, to tłusty wtorek się kończy o 12. To nie masz dużo czasu, żeby świętować. Tylko moje pytanie jest tak, <laughs> jak oni świętowali, że to nie wystarczyło tak Na pewno nie jedli tylko pączki. To nie było tak, że tak, a zjemy pączki, a nie, chcemy jeść pączki po 12. Nie, nie, pewnie było tak, o, no ej, no Zbyszek, weź sobie pączka. A? I może coś na trawienie, co? Typical Polish people, am I right? To na pewno chlali wódkę. I mean, come on. Już wiemy, już wszyscy wiemy, jesteśmy Polakami, okej? Możemy, nikt inny nie słucha, okej? Wiemy, jak to jest. To widocznie tak było, że oni chcieli więcej czasu, żeby świętować, bo wtorek nie wystarczyło. To zaczęli świętować poniedziałek, ale nie mogli być gotowi na poniedziałek przez to, że dzień przed poniedziałkiem była niedziela. To nie można pracować w niedzielę. To pomyśleli, okej, to może w sobotę. A oni tak, nie, bo w sobotę też się nie pracuje. To oni tak, a może w piątek. A oni tak, nie, bo piątek to jest post, to wiesz, tylko można jeść rybę. A to może czwartek, ha? Okej, to ja nie wiem, co się działo w Polsce, jak mocno oni imprezowali, że oni musieli przestawić to święto kilka dni. Ta różnica jest tak prawie tydzień. I moje pytanie jest, czemu nadal tak nie robicie, że tylko jecie pączki teraz? Ja myślę, że nasi przodkowie, to oni by się wstydzili, jakby się dowiedzieli, że w dzisiejszych czasach w Polsce ludzie tylko jedzą pączki. I z tego, co czytałem, to dawniej to nie było tak, że oni tylko jedli pączki. To po prostu się jadło tłuste rzeczy. To pewnie jakieś tam kotlety smażone albo coś takiego. Po prostu wszystko, co było tłuste, smażone w oleju, to się jadło w ten dzień, przez to, że wiadomo, niedługo będzie długi post, albo nie, sorry, duży post, wielki post, coś takiego. I wtedy już nie można jeść takich rzeczy i nie można pić wódki. A, to teraz wiemy, co tutaj się dzieje, że oni potrzebowali tak 5 dni, żeby chlać wódę i też jeść tłuste rzeczy. Ale to chyba było o wódce. I jakby tamci ludzie w tamtych czasach mieli Facebook, to na pewno by napisali wielki post o tym, że jak bardzo będą żałowali, że nie mogą pić wódkę, jak jest wielki post. Ale może coś w tym jest, bo w dzisiejszych czasach w Polsce to można powiedzieć, że to jest wielki post, bo wszyscy postują jakieś głupie zdjęcie, jak oni jedzą pączki, jak jest tłusty czwartek, tak <laughs> jem pączek, tak jak każdy inny w Polsce, wow, nikogo to nie obchodzi, okej? Że dosłownie każdy na Facebooku, na Instagramie pokazuje, jak je pączka. Wow, ale jesteś unikalny. Nikt tego nie chce widzieć. To jest tak samo, jak ludzie postują jakieś zdjęcia swoich dzieci. Nikogo nie obchodzi twoje dzieci i nikogo nie obchodzi, że jesz pączka, jak jest tłusty czwartek. Okej, i teraz jak mi się udało obrazić dosłownie wszystkich, którzy oglądają ten filmik, <laughs> to możemy kończyć, okej? Obviously żartuję. Jak chcesz mieć zdjęcia z twoim pączkiem albo twoje dzieci, okej, możesz to robić.
Wiesz, that's cool. Niekoniecznie chcemy tego widzieć, ale możesz to robić. Ale pomyśl o tym, co ja mam zrobić z tą informacją, że ty zjadłeś pączka. Okej, cool, gratuluję. To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś, czy wiedziałeś, że w Polsce dawniej to było we wtorek, tak jak wszędzie na świecie. A czy wiedziałeś, jak to wygląda w Stanach? Czy kiedyś byłeś w Stanach w takim miejscu, gdzie świętowali Pączki Day, albo może, jak miałeś szczęście, to doświadczyłeś Mardi Gras? A napisz w komentarzach i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć!